Singiel czy w związku?
W związku.
Singiel.
No jak?
Singiel. Singiel.
Singiel.
W związku. Singiel.
No, singiel.
W związku.
Singiel.
W związku.
W związku. Nie no, singielka.
Singiel. Singielka.
W związku.
To mój chłopak.
Nie widać tutaj?
W związku.
Singiel.
W związku.
Singiel.
Wszystko zależy od kobiety.
Singiel. Singiel.
Singiel.
Kino czy restauracja?
Restauracja.
Restauracja.
Kino. Bez różnicy.
Ogólnie to ja bym tak wybrał, no, kino.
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 Restauracja.
Restauracja.
I to, i to.
Restauracja.
Restauracja. Restauracja.
Restauracja.
Ja to lubię stodołę.
Restauracja. Kino.
Restauracja.
Restauracja.
Bruneci czy blondyni?
Bruneci.
Brunetki.
Brunetki. Brunetki.
Zależy.
Bruneci.
Dobra, blondyni.
Latiny.
Blondynki niech będą. Blondynki.
Bruneci.
Obie bardzo ładne.
Łysa.
Łyse. Blondynki.
Ruda.
Bruneci.
Bruneci.
Bez znaczenia. Bez znaczenia, ale chyba blondyni.
Obie.
Bruneci.
Zależy.
Czy zdradę można wybaczyć?
Nie.
Nie.
Oj. Trudne pytanie. Nie odpowiem na to pytanie.
Nie.
Nie.
Nie można wybaczyć.
Aha.
Nie.
Polak potrafi.
Nie. Nie.
Myślę, że nie.
Nie.
Zależy kiedy, ale nie.
Myślę, że nie. Również zależy kiedy, ale raczej nie.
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 Myślę, że w pewnych przypadkach tak.
Nie. Nie.
Oczy ciemne czy jasne?
Ciemne. Bez różnicy.
Obojętnie.
Ciemne. Jasne, najlepiej niebieskie.
Jasne.
Jasne. Jasne.
Ciemne.
Nie jestem rasistą.
Jasne.
Jasne. Bez znaczenia.
Ciemne. Ciemne.
Jasne.
Daltonistą jest.
Bez znaczenia.
Ciemne.
Ciemne. Bez różnicy.
Ciemne.
Jasne.
No to na ciemne.
Też bez znaczenia. Ładne.
Wysoki czy niski?
Wysoki.
Pół na pół. Pół na pół.
No to wysoki, no. No wysoki.
Wysoka.
No nie no, raczej wysoka.
Rozmiar nie ma znaczenia.
Na wysokości zadania.
Wysoki.
Malutkie też są piękne i wysokie też są śliczne.
Ale trochę wyższy.
Nie no, wyższy, wyższy. Wysoki.
Wysoka. Nie wiem.
Raczej niska.
Wysoka.
Wysoki.
Niska.
Oczywiście, że na wysokości zadania.
Średnia.
Co chciałbyś dostać na walentynki?
Nic.
Cokolwiek.
Coś miłego.
Dobre słowo.
Nie mam pomysłu.
Coś własnoręcznie robionego. Albo tak, albo jakieś kwiatki, misia, coś.
Czekolada.
Serduszko wielkie.
Cokolwiek.
Kwiatek wystarczy. Coś od serduszka.
Cokolwiek. Cokolwiek, no.
Słodycze.
Kwiatki i handmade'a.
No i coś samoręcznie zrobionego lub kwiatki.
Kwiatki.
Uśmiech, nową przyjaźń. Coś, co mnie zaskoczy.
Odżywkę białkową.
Kwiaty?
Kwiatki czy czekoladki?
A pizza może być?
Dla siebie czekoladki, dla dziewczyny kwiatki.
Czekoladki.
Śledzi.
No czekoladki.
Kwiatki.
Kwiatki. No, kwiatki.
Czekoladki.
Czekoladki.
Kwiatki.
Kwiaty.
Czekoladki.
Kwiatka byśmy nie... Kwiatki.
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 Czekoladki. Czekoladki.
Kwiatki.
Kwiatki. Kwiatki.
Kwiatki. Kwiatki.
Buziak czy przytulas?
Buziak.
Buziak.
Przytulas. Buziak.
Buziak.
Buziak to dopiero w małżeństwie, więc przytulas.
Przytulas.
Buziak.
Buziak.
Przytulak.
Przytulas.
Przytulas.
Dotyk fizyczny.
Buziak. Przytulas.
Buziak.
To i to.
Buziak i dłuższy przytulas.
I to, i to.
Buziak, buziak, no.
Buziak. I przytulas wystarczy.
Buziak. Buziak.
Spodnie czy spódniczka?
Spodnie.
Spódnica.
Sukienka.
Raczej w spódniczce.
W spodniach.
W spodniach.
Obojętnie.
W spodniach.
W spodniach. Spódniczka, ojej.
W spódniczce.
Spódniczka.
Oglądanie gwiazd czy zachód słońca?
Nie, to w nocy to ja śpię. To zachód słońca.
Oglądanie gwiazd.
Gwiazdy.
Ciemna noc.
Zachód słońca.
Gwiazdy.
Oglądanie gwiazd.
Zachód słońca. Gwiazdy.
Gwiazdy.
Oglądanie gwiazd.
Zachód słońca.
Zachód słońca, a potem gwiazdy.
To i to, piękne obie rzeczy. Only zachód słońca.
Oglądanie gwiazd. Zachód słońca.
Zachód słońca.
Zachód słońca.
Obie rzeczy fajne. Gwiazd.
Zachód słońca.
Oglądanie gwiazd.
Zachód księżyca.
Pierwsza miłość do końca życia?
Zdecydowanie nie.
Tak.
Tak.
Nie.
Nie.
Tak.
Tak. No tak, najlepiej.
Aha.
Tak.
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 Tak. Chciałbym. Tak.
Nie.
Ja tak. Raczej nie.
Tak.
Oj tak.
Tak. Pierwszy.
Raczej nie.
Wyznanie miłości w walentynki?
To zależy od sytuacji.
Niekoniecznie.
Tak.
Tak. Nigdy w życiu.
Nie.
Nie.
Tak.
Tak, to słodkie. Nie, przereklamowane.
Nie.
Czemu nie?
Myślę, że to jest bardzo romantyczne.
Niekoniecznie.
Nie. Jak ktoś chce, to czemu nie?
Nie. Nie. Kompletnie nie, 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 nie.
Nie.
Tak.
Słodkie, tak.
Spoko.
Przereklamowane.
Przereklamowany.
Plany na walentynki.
Brak.
No, brak. No.
Nie mam planów.
Aktualnie też.
Nie mam.
Ja pewnie będę siedziała w domu, może obejrzę jakiś film. A ja pojedę do innego miasta z chłopakiem.
W pokoju swoim siedział.
Nie, nie ma.
Wieczór filmowy.
Nie ma. Nie ma, no. Siłownia.
Kolacja z rodzicami. Planów. Być z przyjaciółką.
Nie mogę powiedzieć, tajemnica.
Ups, trudne pytanie. <laughs> Brak planów.
Wysyłanie romantycznych notatek dla przyjaciół.
Brak. Brak.
UEFA Champions League.
Czy wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia?
Tak.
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 Nie.
Ślepy jestem, to jak mam wierzyć?
Nie.
Też nie.
Myślę, że tak.
Chyba wejrzenia to nie. Ja wierzę, ale to się rzadko zdarza.
Tak.
Tak. Można wierzyć, wierzę.
Tak.
Nie. Nie.
Wierzę. Bardzo wierzę.
Nie wiem, szczerze mówiąc. Ale chyba tak.
Bad boy czy romantyk?
Pół na pół.
No to ja też pół na pół.
Romantyczna.
Stonowana.
Bad girl. Romantyczna.
Romantyk. Pół na pół.
Baddie.
Romantyczna.
Bad boy.
Romantyczny.
Bad girl. Bad girl.
Romantyczna może być.
Romantyczna.
Bad girl.
Romantyk.
Bad boy.
Bad boy. Pół na pół, ale bardziej romantyk.
No, pół na pół bardziej romantyk.
Pół na pół. Tak.
Mix. Romantyk.
Brzydka, ale mądra, czy piękna, ale głupia?
Piękna i piękny. No o jest, co ja powiedziałem?
I piękny, i mądry, prawda?
Tak. Piękna.
Co będzie, to będzie.
Nie odpowiem na to pytanie. Ja też.
Brzydka, ale mądra.
Chyba brzydki, ale mądry. O, brzydki, ale mądry.
Piękna, ale głupia.
To pierwsze.
Mądra, ale brzydka.
Mądra i piękna.
Brzydka, ale mądra.
Piękna, ale głupia. Piękna, ale głupia.
Mądrość. Bardzo jest. Cudowna jest mądrość.
Nie no, mądry. Mądry.
Mądry i piękny.
Piękny i głupi, ponieważ wyglądu nie zmienisz, <laughs> a mózg można trochę naprawić.
Mądry.
Ja bym chciała mądry i ładny.
A ja żadnego w takim razie nie chcę.
Miłość czy pieniądze?
Miłość.
Miłość.
Pieniądze.
Pieniądze.
Miłość. Pieniądze.
Miłość.
Miłość.
Pieniądze.
Miłość.
Miłość.
Dobra, wybiorę miłość, żebym był romantyczny dla dziewczyn.
Liczy się charakter.
Miłość ponad wszystko.
Pieniądze. Pieniądze.
Raczej miłość.
Miłość.
Miłość. <laughs> Miłość.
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 Śmieszny czy wysportowany?
I to, i to.
No śmieszne i wysportowana.
Wysportowana.
Śmieszna i wysportowana.
Wysportowany. A, wysportowany.
Wysportowana.
Razem.
Śmieszny.
Śmieszne. Ciekawiej.
To i to. Śmieszny. Ale też no wysportowany trochę.
Śmieszny i wysportowany, no. Nie da się wybrać.
Śmieszny.
Śmieszna.
Muszę wybrać. To i to i to, Boże.
Sportowana.
Śmieszna.
No wysportowana.
Śmieszna.
To i to.
Wysportowana.
Jaki sport u drugiej połówki jest najbardziej atrakcyjny?
Koszykówka.
Koszykówka? Nie wiem. A, koszykówka.
Siłownia.
Sport ekstremalny, szachy.
Siatkówka? Siatkówka, tenis.
Sztuki walki.
Sztuki walki, siłownia albo piłka nożna.
Bieganie.
Niech będzie siatkówka.
Królowa sportów.
Pływanie.
Sporty walki.
Tyle mam do powiedzenia.
Pływanie.
Pole dance.
Siłownia.
Siatkówka albo piłka nożna, ale siatkówka bardziej.
Taniec, taniec.
Myślę, że siatkówka, piłka ręczna.
Siatkarz.
Tancerz albo siłownia.
Tancerz albo koszykarz.
Koszykówka.
Friends to lovers czy enemies to lovers?
Z wroga.
Z przyjacielem.
NMS. Bez różnicy.
Jeden pies.
Friends to lover.
Chyba Friends to Lovers. No tak.
Friends to lovers. Friends to lovers.
Friends lovers.
Friends lovers.
Chyba enemies. Lovers. Dokładnie to samo.
Friends.
Enemies, enemies, pamiętajcie. <laughs> Enemies będzie ciekawiej.
Friends to lovers.
Z wroga.
Enemies to lovers.
Friends to lovers.
Friends to lovers. Friends to lovers.
Z przyjacielem.
No to friend lover.
To od wroga do miłości.
Friends.
Czy ktoś ci się podoba?
No tak.
Pomidor, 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 ty Barbaro.
Tak.
Tak jest.
Tylko traktory.
Oczywiście.
Nie. Nie wiem.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie. Tak.
No mąż!
Tak.
No pomidor!
Chyba nie. Chyba nie.
Tak.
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 Naszła wielka pomyłka i tak naprawdę podoba mi się pani Siedlecka.
Weź, rozwaliłaś się na cały stół.
No sorry.
Zielony będzie git. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Walentynkowy strzał.
Jak? Jeszcze raz? Jak o co chodzi z tym?
Bruneci.
Brunetki.
A jaki ja mam kolor?
W domu.
W jakim...
W domu, randka w domu czy na mieście?
Z Bogdusienko.
Z Anną Buksińską.
No, nie masz, nie przepraszaj, chodź tutaj, pytanie do ciebie, moja droga.
Czekoladki, bo wiecie.
Bo jak?
Nie powiem tego. Czekolada.
No żeby podkręcić, tak? Spicy takie.
No.
Okej. Śmieszna czy wysportowana?
Alkoholiczka.
Myśl, myśl.
Kolacja przy świecach. Nie no.
Ale macie jakieś sztosy czy nie, dziewczyny, bo tutaj YouTube Natural Fit Passion wjeżdża, także musicie mocno jakieś fajne.
No jak z nim jestem, to jest chyba ładny, nie?
No nie!
Oglądasz. No to jakiś ciebie fan drama jest, 146 tysięcy youtuber na mnie nagrał. Sum comment na mnie film nagrał.
Cicho, cicho.
Czyli